Smacznej kawusi, miłego dzionka. Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny unboxing paczki z Bricklinka. I tutaj powiem Wam, że nie mam pojęcia, która to paczka. <laughs> No mógłbym sprawdzać to po zamówieniach, ale pewnie zajęłoby mi to z 10 minut, więc idziemy na żywioł. Zobaczymy, co będzie w środku. Niektórzy jak patrzą na ten karton, to zadają sobie pytanie i od razu te pytanie kierują do mnie: Piotrze, czy to był kurier DPD? No. <laughs> Tak. Czy to paczka z Czech? Możliwe. <laughs> Nie, właściwie nie wiem, czy z Czech, czy z Niemiec, czy z Holandii. Dowiemy się. No ale no, przywiózł to mój znajomy kurier z DPD, tak się popatrzył z uśmiechem, ja wziąłem to z uśmiechem i myślę sobie, dobra, to klocki luzem, więc pewnie nic tam się nie zniszczyło. Przekonamy się. Podjąłem te ryzyko, więc otwieramy i zobaczmy, co jest w środku. Zapraszam na unboxing z Piotrasem i kubkiem kawy. Okej, łyk kawusi. Odkładamy kawusię na podłogę. No i nadejszła wiekopomna chwila. Pora to wszystko rozpakować. Też jako tako. Ok. Schowamy nożyk, bo chyba już niepotrzebny. Dobra. Coś tu się dzieje. Dużo kartonu w kartonie, więc chyba ryzyko się opłaciło. Okej. Zabawki dla kota. Koty na razie śpią, ale pewnie jak usłyszą ten cały harmider, to będzie co masz, co masz, ojciec, poka, poka. Dużo folii bąbelkowej. I już chyba wiem, z jakiego to sklepu jest. Chyba to nawet jest z Czech, tak mi się wydaje. O panie. I to jest takie zamówienie typowo warsztatowe. Dobra. Ej, jest spoko. <laughs> Przeżyło! No, sporo tutaj rzeczy i powiem Wam, że jest to związane z moim planem warsztatowym na ten rok. Oczywiście nie stoję w miejscu i chciałbym, aby co jakiś czas na warsztatach pojawiały się nowe elementy, nowe pomysły na warsztaty itp. itd., no bo to nie sztuka bawić się w budowanie najwyższej wieży z kolorami czy coś, no bo to nie o to chodzi. Ja naprawdę stawiam na kreatywność i na wyjątkowość tych warsztatów i hej, fajnie jak mają ludziki z czego budować. Także uzupełnienie arsenału warsztatowego tutaj jest przede wszystkim, aczkolwiek myślę, że jeszcze coś się przyda do makiety, którą buduję. <laughs> Ha, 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 przyjemne z pożytecznym. Dobra, to zobaczmy, co tu jest. Folia, dużo folii i zacznijmy od dużej paczki. <laughs> Au, au.
Tak, tu powinno być 19 sztuk łódek. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jakie to są łódeczki. Kurde, jaka fajna torba. Przyda się. No, ogólnie to są takie kadłubiki. Albo będą takie warsztaty z budowy łodzi, portów, innych cudów itp. itd. Naprawdę spory potencjał w takiej części i hej, można się pobawić. No i powiem Wam, że spoko jakość. Myślałem, że to będzie gorszej jakości. Ostatnim razem jak kupowałem takie łódeczki, to naprawdę były zdezolowane i chyba nie wiem, z tego, <laughs> no, z Legolandu tam są chyba takie łódeczki, które można zabudowywać i puszczać taką pokrętną rzeczką w dół, ale to jest całkiem spoko. I powinno być tego z 19 sztuk. Przeliczę sobie potem, ale na oko jest całkiem sporo i hehe! Czad. Dobry start. Pokaż, kotku, co masz w środku. Lecimy dalej. O, to są ciekawe elementy. Ogonki, czyli ogonki do drzewek i różnych takich rzeczy, plus części do zameczków. No bo tego miałem mało i stwierdziłem, a dokupię jakieś tutaj takie arcze, tak zwane łuki. No spoko. Fajne części, fajne. Fu, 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 fu. Co my tu mamy? A, do łódeczek ciąg dalszy. Oczywiście to są bardzo przydatne rzeczy, nie tylko do budowy łódek, ale też można z tego machnąć jakieś śmigacze, jakieś kurcze. Co jeszcze można z tego zrobić? Skrzydła, statki kosmiczne. Ojej, spory potencjał, nie? Ty, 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 ty. Nawet Batlord miał <laughs> chyba jakiś taki wehikuł z tego zbudowany, o ile dobrze pamiętam, więc no bardzo przydatna rzecz. Śmigła helikopterów, tak, to też sobie uzupełniłem, bo te części też mogą służyć do wielu różnych rzeczy. Już daję Wam tutaj pomysły, to nie tylko mogą być te całe blade'y do helikopterów, czy tam ostrza, łopatki, tak, łopatki, ale możecie z tego zrobić też jakieś płozy, jakieś wykończenia skrzydeł, jakieś miecze, jakieś też części kadłuba. Ogólnie no sporo z tego można zrobić i wiatraki, no come on, ale też bardzo dobra część, która ma potencjał. Ech, te emocje, aż się napiję kawusi. <laughs> Nie no, spoko. Jestem uradowaną osobą, gdyż ależ ponieważ nic się nie zniszczyło, jest dobrze. No, spoko. Widać, że jegomość wiedział, co robi. O. Jeszcze więcej łuczków do zameczków. Zameczków nawet, haha.
Jeszcze się tak trochę, że tak powiem, motam w moim języku, ale nie do końca wyzdrowiałem. Jakiegoś wiruska złapałem. Nie, nie COVID, bo testy wykazały, że nie mam COVID-a, ale bardzo ciężko to przechodzę. Jednakże to jest taka trochę ucieczka, że coś można pozytywnego porobić, więc hej, dużo zdrówka i dla Was. Nie no, wiadomo, z tego możemy zrobić wiele. Nie tylko łuki, ale też jakieś zwierzątka itp. Itd. A, tu jest piękny woreczek. Beautiful. Au, muszę sobie poprawić nogę. A, tak lepiej. Dobra, wybebeszmy to, zobaczmy, co jest tutaj. A, mamy trochę tutaj takich tych barów. Też bardzo przyjemna rzecz, którą można zrobić więcej, to od takich płotków po tyły pojazdów, przez działka i inne takie rzeczy. No, niesamowity potencjał kreatywny w tej części po raz kolejny. To się bardzo przyda do jakichś skrzydełek i innych rzeczy. Techniczne elementy do uzupełnienia. Haha, więcej ogonków. Tum, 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 tum. Bo macki zawsze spoko. Strasznie lubię te ogonki. Tu, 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 dum. Tutaj mamy kolejne techniczne elementy. Tutaj mamy kolejne techniczne elementy. Hehe. Nie no, przyda się do jakichś skrzydełek i innych cudaków. Tutaj jeszcze więcej ogonków. A, i to jest super. Tem, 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 tem. To jest niesamowity potencjał do wykorzystania. Już czuję, że będą z tego ludzie fajnie budować jakieś, nie wiem, smocze pazury, albo kły, albo w ogóle jakieś niesamowite elementy potworów, stworów, tudzież wykończenia pojazdów. Bardzo ładnie. Jakościowo takie spoko. No już sporo z tego kupowałem części używanych i po raz kolejny to jest czyste. Dobra. Jeszcze więcej takich tutaj płytek do budowy łódek. I jeszcze więcej płytek do budowy łódek. Just, to są używane. No ale hej, czekaj, dobra, wyjmijmy to i zobaczmy, jak wyglądają płytki używane. No dobra, jest tu trochę tutaj jakiś tam... Dobra, widać, że to jest używane, ale jest ładne, czyste. Come on, bardzo ładnie. Dziękuję. Hoa, kolejny worek miksów. Tu, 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 tu. Łocie, panie. Dobra, zaszalałem tutaj. <laughs> No to jest chyba to zamówienie za ponad tysiaka. Tak, końcówki ogonków. To definitywnie do mojej makiety.
Tak zwane trąby słoniowe. Też do macek. Bardzo przydatne. Co my tu mamy? A, jar, jar, jar. Tu mamy pirackie kordelasy. Tu, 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 tu. Czat. Co my tu mamy dalej? Co my tu mamy dalej? Aha, takie rzeczy, które się mogą przydać do drzewek innych tych. Oczywiście to też, aby można było kombinować skrzydełka i inne cuda. Wiecie, te ball jointy na akslach są bardzo przydatne. Szkieletowe ramiona, czy tam łapki i to też jest bardzo przydatne do różnych budowli. Znaczy, to wszystko jest przydatne do różnych budowli, nie? Kolejny zapas ball jointów na akslach, także przyda się. Włócznie oraz kolejne cudowne szpony, które będzie można wykorzystać przy smokach i innych cudakach. Jeszcze więcej trąb smoka. Smoka, słonia. Tam, smokosłoń. Może takie gdzieś są. To będzie bardzo przydatne do budowania jakichś drzewek, palemek i innych rzeczy. O, aż spadło mi z wrażenia. Także bardzo przydatny element. Kolejny, też można z tego dużo robić. Tu, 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 tu. I tutaj mamy trochę łuków i takich kratek, które też można wykorzystać na jakieś więzienie, barierki, cudawianki, nie wiem, elementy ozdobne otoczenia, które są bliżej nie zweryfikowanym elementem ozdobnym otoczenia. Uhuhu, a tu jest po prostu woreczek szczęśliwości. Mamy tutaj ramiona robotyczne, które mogą być wykorzystane do robienia paluszków, szponów, czy tam innych rzeczy, elementów szkieletu itp. Itd. O, to ma niesamowity potencjał. Ej, tutaj każda część ma jakiś niesamowity potencjał, ale to jest naprawdę przydatne. Z tego można fajne łapki robić mechów, nie mechów, innych takich cudów. Jejku, dużo do tego. No. Po raz kolejny te. Serio, ja tyle tego zamówię? Ups. No tak. I muszę zacząć odkładać na podłogę. <laughs> Ups. Woreczek szczęśliwości numer 53. I tutaj mamy łuki, mamy trochę ogonków, trochę takich tutaj tych całych energetycznych skrzydełek i tu się zaczyna jakieś kolejne dobro, z tego co pamiętam. Ha, ha, ha. Gdyż powinno być sporo takich skrzydełek, które można wykorzystać w wielu ciekawych modelach. I właśnie, aby do tych skrzydełek kombinować je, jakoś podłączać, to były tutaj zamówione te części techniczne. Szukam. O, na przykład to. Aż sobie otworzę i Wam pokażę, jak się to można ogarnąć.
O, można sobie wczepić to tutaj. Dobrze wymyśliłem? Dobrze to wymyśliłem. Ha, już mamy ten. I teraz, jak chcemy, aby to wszystko było na ball joincie, tak chaotycznie tutaj tym macham, bo się schylam. O, bierzecie sobie jeden taki cudak, czyli ball joint na akslu. Ha, wbijacie to tu. Tada! I już macie spoko skrzydełko na ball joincie, które możecie sobie doczepić do ball jointa i dzięki temu sobie tym machać. Czy ja gdzieś mam jakieś ball jointy pod ręką? Nigdy nie mam ball jointów pod ręką. Są, chwila. Aha. Ło, cię panie, przerwa techniczna, wylałem kawę. Nie! <laughs> Spoko, spoko, sytuacja opanowana. <laughs> Dobra, sytuacja opanowana. No i wracając do tematu właśnie tego ball jointa, to możecie sobie przywalić tego ball jointa do tej płytki i macie bardzo fajne skrzydełko do machania. Tudzież możecie zrobić z tego jakiś, nie wiem, końcówkę modliszkowatego szpona. Możliwości jest sporo. <laughs> Także idzie tu. No to jest taki woreczek, w którym są ile tutaj? 2, 4 skrzydełka, ale tego powinno być więcej i pewnie jest więcej. Zaraz się tego doszukamy. Tylko pozwólcie mi tutaj to pozamykać, a bo to wszystko potem jak mnie się wysypie, to będzie buba. <laughs> A, kolejny woreczek. Tu, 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 tu. O, cię panie, znowu te trąby. <laughs> Ale tego zamówiłem. Chyba tanie musiało być. No, mamy sporo tutaj takich trąbek. Tak wiem, nic szczególnego już to dzisiaj widzieliśmy. A końcówki ogonków czerwone, które też mogą być szponami, językami, innymi cudami. O, bronie do Minecrafta. Aha. W sumie chyba było tanie, nie wiem dlaczego ja to pamiętam, że oglądałem, ale że to dodałem do koszyka. A well. Zawsze jakieś akcesoria. O, stawki kulkowe, kolejne, też bardzo przydatne. Tego mi dużo schodzi. No i tutaj mamy kilka mniejszych skrzydełek, plus mieczyki i takie niebieskie, efekciarskie końcóweczki. Też bardzo ładne do używania przy mieczach, skrzydłach, elementach wykończenia. No. Rattle jointy. Rzecz, której przedstawiać nie trzeba. Bardzo przydatne. Końcóweczki też do nich mamy. Uzupełnienie stanu. No spoko.
Kadłuby do łódeczek. Mega fajna sprawa, bo możemy sobie, o, zaraz Wam pokażę, jak się buduje tutaj łódeczki bardzo szybko. Bierzemy sobie, dajmy na to, weźmy takie dwa kadłuby, nie? Weźmiemy sobie czerwone te. I patrzcie, bierzemy sobie tą płyteczkę, przywalamy sobie tu. Swoją drogą była taka czerwono-czarna motorówka kiedyś w Lego Town City, która mi się bardzo podobała. O, pyk. I macie już kawałek łódeczki. Tada. I to jest bajer ten element, bo możecie sobie to stakować. O. I robić wyższą łódeczkę. Chodź tu, o, coś takiego. Więc tutaj możemy sobie połączyć już zwykłe jakieś płytki brikami itp., co wam tam się, nie wiem, nawinie i w ogóle. Świetny pomysł, ta część jest mega tania i można ją naprawdę nieźle sobie ogarnąć rzeczy. Au, ale to mocno wchodzi. Czuć, że dobrze umyte. <laughs> Dobra, to mamy. Co tu jeszcze mamy w tym naszym cudownym... Płytki okrągłe, 2 na 4, aha, <laughs> 2 na 2, bardzo przydatne. Wszystko tu masz, Piotr, przydatne, powtarzam się. Łuki, łuki, kolejne łuki do zameczków, które wylądują w miksie. Nagrywam, nagrywam, dobra. Stawy kulkowe, tak, czarne, mroczne, czarno-czerniowe stawy kulkowe. Świetna sprawa. Część, której nikomu przedstawiać nie trzeba. Jeszcze więcej czego? Aha, slopków, tak, to są te takie slopki troszkę inne. To takie zaokrąglone, tak, coś takiego. No, też całkiem sporo. Jakieś tam zameczki będzie można budować, fortece i inne cuda. Aha. O, tu mamy barierki oraz takie, oraz, nawet powiedziałem oraz, jak Marsz Mix Kolanko. Proszę Państwa, to są unikalne elementy prosto z Boston, z Massachusetts, kurczę. No, coś takiego. <laughs> Też od mieczy po skrzydełka, po jakieś tam, nie wiem, wykańczanie panelowe, cyberpunkowe elementy ozdobne. A to jest bardzo przydatne do tych wcześniej wspomnianych cyberpunkowych elementów ozdobnych. Tu, piny akslowe, które są super. Ło, tu mamy jakiegoś miksa, to trzeba to wybebeszyć.
Końcóweczki do rattle jointów. <laughs> Jeszcze więcej szczęścia w szczęściach, które grzechocze. Co to jeszcze mamy? Hala. Aha, ball jointy na pinach. No i kolejne tutaj łuczki, tym razem brązowe, do robienia drzewek, łuków, kawałków terenu, czy tam wykańczania różnych statków kosmicznych z Gwiezdnych Wojen i innych takich cudów, czy tam pirackich, cokolwiek. Więcej stawów krukowych, więcej rattle jointów, tym razem czarnych. Czarne jak w habicie ksiądz. Okej. Tutaj mamy białe łuki. Chciałem powiedzieć arcze, ale po polsku powiem łuki. Białe łuki. <laughs> Jeszcze więcej klocków. Zaczynam sam na siebie się wkurzać, a to wszystko potem będę sortować. Dobra, no to po kolei. A te bary cudowne z plate'ami. To jest super właśnie do robienia tych łapek i innych rzeczy, do mechów, czy tam po prostu jeśli chcecie połączyć coś barami, to jest niesamowity element. Kolejny woreczek szczęścia, w którym mamy, co mamy tutaj? Mamy tutaj kolejne łuki. Mamy tutaj kolejne mieczyki, tyki, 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 tyki mieczyki. I skrzydełka tutaj jeszcze kilka takich skrzydełek mieli, to sobie wziąłem, bo były ładne, podobają mi się. Ej, mega są takie fru, fru. Cóż za piękne to skrzydełka są. A zbyt wiele ich nie mam. Szkoda, aczkolwiek i tak jest super, że jakieś mam. To potem. <laughs> Dobra, wyruszajmy po kolei. Aha, więcej łuków. Łuki, łuki, łuki. Jeszcze więcej łuków. Tu, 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 tu. I zgadnijcie co? Jeszcze więcej łuków. Łuki. <laughs> O, rattle jointy. Takie większe. No, spoko. Kratki. Czarne. Miniam. O, coś nowego. Proszę bardzo, technik briki. Też wziąłem ich kilka do makiety, bo to jest przydatne, aby łączyć te baseplate'y. Aha, o, tu jest jeszcze coś ciekawego.
Zacznijmy od pakietu skrzydełek. To jest pakiet skrzydełek, czy coś jeszcze? Dobra, czekaj, czekaj. Dobra, tu są jeszcze takie technik briki 1 na 1. Jeszcze więcej czarnych skrzydełek. Ha, czyli dobrze. <laughs> Będzie można budować nietoperze smoki. Co tutaj mam? Tutaj mam dobroci same. Na zasadzie kusze, miecze. Aha, i dwa takie kaski sobie wziąłem z czymie. Super. I oczywiście łuki. <laughs> Nie no, tych łuków to troszkę mało miałem w tym zasobie warsztatowym. No i stwierdziłem, że dobra, trzeba by dokupić. Bo gdy stoisz w miejscu, to się nie rozwijasz. Dobra. Ależ mądrości moje. Tu mam jeszcze kolejną taką torebkę szczęścia. Trochę tutaj tych łapeczek. Zwanych klołów, szponów. Jeszcze więcej takich łapeczek w miksie. Co się ludzikom bardzo przydaje. Jeszcze więcej takich łapeczek w miksie. Białe ramiona robotyczne. Przydatne do robienia szkieletowych smoków i innych cudaków. Aha, tutaj takie ładne bary barierkowe. To też ma potencjał. O, po prostu bary do łączenia i tworzenia drzewek. Spoko się to robi bardzo na leniwca. Jak chcecie zrobić drzewko na leniwca, to zaraz Wam pokażę drzewko na leniwca, jak można robić. Bierzecie sobie coś takiego. O. Ciach. Na końcóweczkę przywalacie sobie jakiegoś bara, na przykład takiego czarnego, pyk. I tutaj do tego bara możecie już przyklejać jakieś, nie wiem, drzewka, inne cuda, to możecie w coś wepchnąć i działa, nie? Więc prosty sposób na palemkę, tudzież inne drzewko. Polecam, działa spoko. No ja się tu zgruzowałem znowu. Aha, już wiemy, skąd mamy paczkę. Proszę bardzo. Thank you. We would appreciate your feedback. Bricks Saviory Amelinium. Bricks Saviory EU. Albo po rosyjsku przeczytam. Bricks Saviory EU. Dobra, nie umiem udawać akcentów, ale ten even a small builder can do big things. Prawda. Jak najbardziej prawda. Dziękujemy. Także spoko, polecam sklepik. Ej, spoko, serio spoko ceny mają. Jak widać, nakupowałem tego sporo i na koniec, moi drodzy, łuki. <laughs> Super. Czy mamy coś jeszcze? Nic. Oto resztka, nicość. To znaczy, dobra, to nie jest taka resztka, bo pewnie jak koty się obudzą, to będą miały nowy poligon do zabawy. Tu jeszcze folia bąbelkowa, ale je uradowałem. Łocie, panie. Dobra. To teraz by przydałoby się to trochę ogarnąć i podsumować ten cały cudowny zakup. Także stay tuned. Szanowni Państwo, pora napić się resztki kawusi, która przeżyła. No dobra, trochę tych klocuchów wpadło, będę miał co sortować. No ale tak jak mówiłem, jest to taki trochę haul połączony z warsztatami i moją własną tam jakąś widzimisię twórczością. No, sporo ciekawych elementów wpadnie, aby to nie było nudne budowanie, abym ja się mógł rozwijać poprzez te warsztaty i wszyscy, którzy na nie przyjdą. No nic, dziękuję bardzo. Bricks Saviory EU, super sklepik. Ej, ceny mieli spoko, przyjechało to całe zapakowane, zabezpieczone, ładne, czyste. Przeżyło nawet nadgorliwych kurierów, którzy chcieli bardzo przytulać ten karton, także spoko. <laughs> DPD pozdrawiam, <laughs> trzymacie fason. Nie no, aby nie było, naprawdę 90% jakie dostaję paczek od DPD, to one są naprawdę spoko i na czas i mój ulubiony kurier jest naprawdę super. Ja tak trochę się śmieszkuję, bo wypadki były, są i będą, nie? To tego nie unikniesz. Wszystko jest zawsze ubezpieczone, jakby coś się stało, no to zawsze idzie się dogadać, nie? Więc życie. <laughs> Co by nie było. Aczkolwiek jestem ciekaw waszych przygód z kurierami. Czy mieliście kiedyś jakieś takie rzeczy, że przyszły wam klocki rozwalone albo pudełko jakoś rozwalone i po prostu posklejane taśmą i ktoś powyjmował ludziki? No, sporo takich legend krąży. Ja sam też przeżyłem kilka takich rzeczy, ale hej, jestem ciekaw, komentarze poniżej, bo to jest ciekawa historia do kawusi. No ale dobra, dosyć tego dobrego. Pora trochę odpocząć, a później to jakoś posortować i zająć się budowaniem. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca tego cudownego filmiku. Trochę tutaj było, ale hej, myślę, że nawet było to ciekawe, jeśli nie, może Wam coś wpadnie, jakaś inspiracja, jakie części możecie zamówić i co można z nimi zrobić, nie? Tak czy owak, zapraszam do mnie na warsztaty Klockorożca. Będziecie mieli okazję pobawić się tymi i innymi elementami, spotkać mnie, rozwinąć się kreatywnie. Aha, rozwinąć skrzydła waszej szalonej klockowej kreatywności i popędzić na tęczy jednorożca. Dobra. <laughs> Kawa.
Koniec na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego. Powinny przyjść jeszcze dwie paczki w tym miesiącu. Zapraszam do subskrybowania, odwiedzania mnie na różnych social mediach, linki poniżej i wszędzie wokół. Jak potrafisz klikać, to klikniesz, jak nie, no to ci się pewnie coś tam wyświetli. Dzięki raz jeszcze, smacznej kawusi. Na razie. Ja mam to teraz sortować, tak? Ja mam to teraz sortować. Uff, zachciało mi się. <laughs>